Rrr, ale tu jest zimno. Co jest? SmileSlow Team? Jak to wygląda? Wow, szalik? Ale długi. Naprawdę solidny. Czapka, jaka mięciutka. Wow, ej, dobrze mi siedzi. Nawet te rękawiczki tutaj były. Ale dopasowane, jeszcze minka uśmiechnięta. Może być. Nawet skarpetki. Przymierzmy, zobaczmy. Bum! Całkiem wygodne. Ile minek tutaj jeszcze jest?
Zestaw zimowy Smileslowa dostępny na sklepie smileslow kropka p l, także pospiesz się.
Dzisiaj, widzowie, będziecie mieli niespodziankę. Tak samo ja będę miał niespodziankę. Wszyscy będziemy mieli, dlatego że jedna osoba się pojawia nowa. Tutaj widzicie cztery posągi wielkie. Ja jestem Patty, Sebek oraz Alek, ale dzisiaj prezentem na Wigilię pojawia się totalnie nowa osoba. Po raz pierwszy w Smilelandii. Taki mój dawny, stary przyjaciel. W zasadzie nasz. Alek, jesteś gotowy? Alek jest koło mnie, ja też jestem gotowy.
Dokładnie, jestem gotowy.
Jesteście gotowi na te święta, na tą Wigilię, która będzie dzisiaj? Woohoo! Ale się cieszę! A najbardziej się cieszę prezentów. Prezenty, prezenty, prezenty.
Ja tak samo, jak chcesz otwierać je.
<laughs> Prezenty, ja już mam jeden przygotowany, to jest dla mnie i nie wiem, co w tym prezencie jest, prosto spod choinki. Zobaczcie, jaką mam piękną choinkę. I pierwszy prezent dostałem, ale to jest, do, to jest dla mnie, ale nie wiem, co tu się znajduje, co tu będzie.
Ej, to jest ode mnie, nie otwieraj go.
To jest, to jest od Alka? O, ciekawe.
No.
No, zobaczymy, zaraz otworzymy prezenty już niedługo, poczekajcie. A teraz przechodzimy właśnie do Minecrafta, kliknijcie łapeczkę w górę. Kto się cieszy, że dzisiaj Wigilia, że dzisiaj święta, to klika łapeczkę, taką uśmiechniętą kliknijcie, ja wam pokażę. Uśmiechniętą łapeczkę, uśmiechniętą łapeczkę, <laughs> haha, taką łapeczkę. Weźcie, kliknijcie, poza tym yy, skarpetę, ja mówię skarpetki. Yy, rękawiczki są dostępne na sklepie. <laughs> I tak samo skarpetki, patrzcie, spod choinki. Eleganckie! <laughs> Patrz! Skarpetki też dostępne tutaj, zobacz, czekaj, halo? O, kamera. O, teraz są, widzicie? Skarpetki Smileslowa. <laughs> A teraz zaczynamy Wigilię. Czas start święta. Hip, hip, hurra! Wesołych świąt!
Lecimy!
Woohoo! Smilelandia! Smilelandia! Uważajcie! <laughs> Spadli. Uważajcie.
No, za mną skoczyli.
Musimy przygotować tak. Stół wigilijny, jedzenie, prezenty, choinkę, dużo roboty. Mamy mało czasu, dlatego że zaraz się zaczyna Wigilia. Więc szybko, dawajcie, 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 rura, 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 rura.
Ej, a co z naszym gościem?
A nowym gościem, patrzcie, u góry tam ktoś jest.
Ej, a co z gościem?
Kto tam u góry jest? Uwaga, to jest nowy gość.
Ktoś tam stoi.
Ktoś tam stoi, ale pytanie, kto to jest? Widzowie, kto to jest? Halo, chodź, przyjacielu!
Ej, koleś, złaź na dół, na dół złaź.
Kim jesteś?
Witam!
Kim jesteś, przyjacielu?
Halo!
Uwaga, jest tam.
To ja! Ale nie mogę jak zeskoczyć! Musicie zrobić tutaj dziurę, szybko!
Nie wie, jak zeskoczyć. To jest nowa osoba, która przyszła do nas na Wigilię. Ona w tej wiosce nie mieszka. W tej wiosce nie mieszka nowa osoba, ale zaproszenie dostała i wreszcie przyjęła po takim czasie. To jest kto? Uwaga, uwaga! Chodź, złapię cię, skocz na moje ręce!
Matruner, to jest woda.
Woohoo! E, ups.
O.
Siemanko, witam serdecznie, dzień dobry, wesołych świąt!
Miałeś sko- miałeś skoczyć mi do rąk, a nie do, do wody.
Wow!
Ratunku, SmilesLow, ratunku, nie mogę wyjść z wody!
O nie, no masakra, jeszcze spadł, jeszcze zamrozi się, chłopie, to
Woda za zimna,
O!
zimna woda jest.
chłop pływać nie może.
Jestem!
Ta woda ma...
Siemanko!
O, siema, Matuner, piąteczka, siemanko! Puu!
Proszę bardzo, to dla was! Masz, Alek!
Daj, sie, siema, Matuner!
Czy ty już się prezent?
Witam, witam, dzień dobry, serdecznie witam cieplutko! Są mega, mega ci...
Dobry, witaj, mój stary przyjacielu. Przyszedłeś na Wigilię?
Mój przyjacielu! Tak jest, właśnie chciałem życzyć wam wszystkim wesołych świąt i chciałbym z wami spędzić Wigilię w Minecraftowy!
A słuchaj, ej, a, a masz, a masz prezent, bo bez prezentu nie wpuszczamy.
No! No właśnie wam dałem.
No właśnie wrzucił kebaba nam.
Ej, słuchaj, bez prezentu nie wpuszczamy, jak, jak ty nie masz prezentu, nie?
Kebaby wam przyniosłem po drodze, bo nie miałem ku...
To na razie. <laughs> Na razie, chłopiak, jak bez prezentu <laughs> wynocha.
No, no właśnie.
Yy, ja, wiesz co, yy, mało miałem czasu na prezenty, żeby kupić,
Ej, ale on dał tortillę.
Dobra, masz, pokazuj w łapie.
ale... Ale przychodziłem do was, przychodziłem do was, to
No.
Ej, Mati, Mati!
zaszedłem do kebabów i patrz.
Ty, a ty grubasie jesz kurczaki jakieś, fuj.
Ale to, to nie moje.
Ej, co to są za bok...
Proszę.
Ty, jakieś boxmastery, kurczaki, ja tam nie mam czasu na kurczaki.
To jest...
Weźmy się, skupmy na...
To właśnie mój prezent był!
Ja, ja bym sobie zjadł takiego kurczaka.
Dobra, lecimy teraz, musimy zrobić stół wigilijny, bo my patrz jaki mamy stół.
<laughs>
Ej, no, słuchajcie, da się usiąść.
O, patrzcie, już pierwszego gościa już mamy, który sobie siedzi elegancko, proszę bardzo.
Stół wigilijny!
Ale Alek nie...
Czekajcie, ławkę postawię. O, tutaj dla
<laughs>
Stół wigilijny!
wszystkich.
<laughs>
SmilesLow, siadaj, siadaj, z matunerem.
Ja nie mogę, ja już płaczę.
All I want for Christmas it's to.
Ej, ej, patrz. Siadamy. <laughs> Stół
Dawaj, kolendę
Dobra, Sebek, Patty,
wigilijny.
śpiewaj.
siadajcie.
Dobra, i co teraz?
O nie!
Weź, weź tu włóż na ruszta coś, ja jestem głodny.
Ej, po, podzieli... Okej, dobra, to daję.
Nie to, postaw, czekaj, postaw.
Nie, to jest mięsne, nie wolno.
Podzielimy się opłatkiem.
A ja już płaczę.
Ej, ja mogę choinkę postawić.
<laughs> Ej, a weź.
O, patrz, w doniczce, <laughs> patrz, co postawił.
<laughs>
O!
O,
<laughs> I
Ej,
wsadź to.
ke,
<laughs>
na choince
ke...
Patrz, pierwsza bombka jest.
da rady! Co jest na choince da radę wstawiać te rzeczy w ogóle?
Do kebaba można.
Ej, dobra. O, ja sól i pieprz postawię, patrz. Proszę bardzo, <laughs> patrz na to.
Ty, patrz na to, ej, na choince, na choince kebaba dał.
O, patrz, solą i
Z sole, z
O.
pieprzem.
solą i pieprzem na choince bombki.
Ja jeszcze ławkę dam na choinkę, o.
Dobra, i takie u nas Wigilie są na Smilelandii. A Sebek, Sebek i Patty, halo, oni, im się w ogóle, ty, a im się mikrofony popsuły w Wigilię.
O, o!
Sebek, nie słyszę cię, halo.
No to trzeba mieć pecha, patrz, aż się wkurzył, no.
Ej, im się serio, Sebkowi, Sebek jest wkurzony, nie? Bo słuchajcie, Sebkowi i Patrycji mikrofony się popsuły. I serio, oni są, nie? Z nami nagrywają, tylko nie mogą gadać niestety. Ale widzi, jaki pech, Wigilii <laughs> w święta, nie? <laughs> Mikrofon się zepsuł tam. Dobra, ale weźmy się teraz skupmy i zacznijmy robić stół wigilijny. Dawajcie święta i prezenty najważniejsze.
To musimy do skrzyneczek podejść, chodźcie, to jest skrzynka.
Panowie, panowie, jest przypał, bo zaraz będzie wie...
Okej, rzeczy mamy.
Smile, słuchaj, jest problem, bo zaraz będzie wieczór, będzie gwiazdka i musimy szybko się śpieszyć.
Co mamy? Co ma? Właśnie tak, szybko, pospieszmy się. Pospieszmy się, bierzemy prezenty, bierzemy kurczaka, bierzemy ciastka i święty Mikołaj może przyleci do nas, może da prezenty, nie wiadomo, oglądajcie do samego końca, będzie ciekawie.
To bierzmy wszystkie rzeczy.
No i klikajcie łapeczki w górę, kto się cieszy. Jedna łapeczka i druga łapeczka. Dwie łapeczki, widzowie! Kto się cieszy, że dzisiaj święta, że e, pakowanie, odpakowanie prezentów jest, więc no, to będzie ciekawe. E, ciekawe i też napiszcie w komentarzu, ej, jak już będziecie po Wigilii, to napiszcie, co dostaliście. Po, pod choinkę, jestem Ciekawy, dobra? To wrócicie do mnie?
Tak, napiszcie, dokładnie,
Ja rózgę
No,
napiszcie co...
dostanę pewnie.
ej, ja wam też powiem, co dostałem i też wam pokażę, też wam pokażę, nie? To możecie wrócić po Wigilii tam po świętach, jak chcecie, nie? I napiszcie, co dostaliście pod choinkę, jestem ciekawy. Ja też wam pokażę. Dobra, i teraz weźmy mm, tutaj...
Dobra, trzymajcie stoły i pomóżcie mi rozkładać, a nie, trzymaj.
Dobra, dawaj, lecimy, no. Musimy je rozłożyć. Ale czekaj, tu są...
Dobra, no to... Rozkładaj duży stół, wielki stół musimy rozłożyć, dawaj, dawaj.
No, rozkładam go, no stawiam tutaj go cały czas, no.
Dawajcie, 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 dobra, teraz tu.
Musicie mi pomóc tutaj, ja sam nie dam rady.
Ej, a też robimy później taniec świąteczny jak coś. Ej, będziemy tańczyć, da, dance odpalimy.
O, kolendy śpiewali, tak.
Na stole
Będziemy
Ej, a
do
tańczyć do kolęd.
najbardziej, najbardziej nie mogę się doczekać fajerwerek na Smilelandii.
kolęd?
Ja takie fajerwerki walnę, takie fajerwerki normalnie będą takie wielkie,
Na Sylwestra będzie.
Na Sylwestra.
rozwalą całą wioskę. Na Sylwestra, no ale dobra, teraz mamy stół wigilijny.
Na koniec roku.
Ej, Sebek, zaś stół! <laughs> Oni stoją na stole.
Sebek, to nie przeszkadzaj mi teraz.
Ktoś zabrał krzesła. Gdzie mamy krzesła? Ej, Alek, ty miałeś krzesła.
Krzesła nie ma.
Ja mam krzesła,
Weźcie, szukajcie krzesła.
O.
trzymajcie krzesła, ja wam rzucam.
O, mamy tutaj, co to jest?
Dawaj, ja ci pomogę, no.
Co to jest w ogóle? Patrzcie to. Wow, cukierki! O, ale fajne! Ej, patrzcie, jakie kozackie cukierki, no!
O, stawiaj, stawiaj.
Ej, dobre, co?
Jeszcze, jeszcze takie mam, patrz, o takie czerwono-pomarańczowe.
Ej, ja cukierki lubię, a fajne cukierki, no. Ej, czemu wydajecie jakieś stoliki barowe? Ty, ej, to wydajecie stoliki, krze krzesła barowe. Co wy was oszaleliście?
No to Alek takie
No ale...
Nie takie!
przyniósł, no, co ja poradzę.
One wygodne są.
Nie takie, ja mam... Czekaj, krzesło, jak się pisze krzesło?
Dobra, ja sobie tutaj dzwoneczka postawię, patrz. O, proszę bardzo, na choince.
Ej, jak się pisze fotel?
O.
Fotel, nie fotel, jak się pisze I'm higher?
Hajry,
Hair.
Higher, higher.
hajry, przez cychy, a iry.
O, jest, dobra, dobra, dobra. <laughs> Tu, takie fotele, a nie jakieś te krzesła barowe. Oszalałeś, to nie jest bar.
No ale one są wygodne.
Tu, takie coś, no, takie jo, no.
No.
A nie on daje jakieś krzesła w masakrze.
O. Tutaj będzie stał sól i pieprz, jakby ktoś potrzebował doprawić sobie potrawę.
Ja muszę przetestować, wygodne są, wygodne.
O, fajnie, ej, fajnie to wygląda, fajnie to wygląda, <laughs> Patrycja. Fajnie to wygląda.
Patrycja, złaź ze stołu ze Sebkiem.
Co to jest?
Co to za, co to za monitor?
Patty!
Ej, weźcie, co wy robicie, Patty, wszystko w porządku?
Jakiegoś rentgena postawili. Ej, Patty i Sebek, proszę opuścić ten stół, no już.
Dobra. Dobra, weźmy, dajmy tutaj ten, szybko, bo tu czasu nie ma jeszcze prezenty, no i musimy się pospieszyć.
O, <laughs> fotele!
Dawaj, tutaj to stawiamy szybko, czasu nie ma.
Będzie ciepło przynajmniej, dobra.
Tu stawiamy te fotel, jeden, drugi, ile foteli?
Jakieś choinki na stół też dajemy?
Dobra, dawaj, choinki na stół, gdzie choinki? A, nie, to nie wygląda na, na stole, to tylko mamy... Wow, jaka choinka duża. Na stole, na stole to tylko jedzenie.
Ale to taka dekoracyjna, Alek zrobił sam.
Jedzenie tylko.
Ej, u mnie zawsze na święta jest sianko na środku e, stołu.
Sianko? Na sianko na stole?
No, patrz. Tak, no.
Pod obrusem ponoć się daje, ale
I... No
Pod
my obrusu nie
właśnie.
obrus.
mamy.
Ej, nie tyle siano, szalałeś?
No ale... Nie mam, nie umiem mniej.
On, on dał siano, on dał ten, <laughs> taki kłębek. Nie, no to brzydko wygląda, to obok daje, nie? No dajemy teraz tutaj, o, na, do, do żarcia tylko ciastka z mlekiem.
A obok, dobra.
Bieda w kraju nie mamy. Dobra, weźcie to, ja idę po prezenty.
Są pałki Mikołaja. O, proszę
Tutaj.
Ej, dobra, ja prezenty daję.
bardzo.
Czekaj,
Ja też idę
O,
ja mam spa...
prezent dać.
no właśnie, prezent. Ja zaraz tutaj też zrobię prezent, mam przygotowane.
Dobra, i musimy postawić prezenty, bo już czasu mamy nie ma, na serio nie ma czasu. Ile już my to... No to za, za dosłownie za trzy minuty Wigilię zaczynamy, no dawajcie.
Ajajaj.
Maso, gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
No co, co? Czekaj, bo pakuję prezent.
No ja dla ciebie prezent już mam, możesz go otworzyć.
Już? A nie, no na Wigilię jak rozpoczniemy to wszystko.
A, dobra, to dobra.
Ja tutaj pakuję na prezent tobie i ten. Dam tobie to, czekaj, dam jeszcze monitor. E!
<laughs> Nic tobie nie dam, przepraszam, powiedziałem, co ci dam.
Co, co, co dasz?
Ja powiedziałem, co ci dam. Sorry, nic ci nie dam.
A, to ja nie usłyszałem, to mi coś w uszach się...
Nic ci nie dam. <laughs>
A nic mi nie dasz, dobra, zapamiętam to sobie.
Dobra, ej, czekaj, bo szukam coś, to ja to domu dam. O, pyk, teraz Nintendo, plecak, pakujemy do środka i jeszcze siłownię, wrap, okej, pakuję, dobra, teraz tutaj.
I dla Sebka.
E, dla, tak, spiszemy dla Sebka.
Ja mam dla wszystkich już tutaj zrobione prezenty.
Okej, wpisujemy, patrzcie, dla Sebka jest. I teraz zapakujmy dla Patrycji, bardzo ważny prezent, dajmy jej zegarek, telefon i jeszcze joystick. Patrzcie, to jest bogaty prezent, bardzo bogaty, daję telefon i zegarek. Dobra, pakujemy w rapa, następnie zmieniamy nazwę, dobra, i wszystkie prezenty już mam gotowe. Wszystko, jestem gotowy, jak u was? Wszystkie prezenty są gotowe.
Ja jestem gotowy, mam prezenty wszystkie zrobione, przygotowane, podpisane.
Okej, wszystkie gotowe prezenty są, zamykamy drzwi i idziemy dać je pod choinkę. No i co? Zaczynamy Wigilię. Zaczynamy Wigilię, będzie superaśnie, składanie życzeń i tak dalej.
Dawajcie, lecimy.
Dobra, no to w takim razie dajemy pod choinkę wielką tutaj prezenty.
Pod choineczkę chodźcie.
To jest dla Patty, tutaj daję, to jest dla Matunera, to jest dla Alka, tutaj postawię, i tu jest dla Sebka. To są moje cztery prezenty ode mnie dla was.
Ja postawię z drugiej strony.
No i tak samo tutaj rozpakuję zaraz prezent. Teraz rozpakujemy też w prawdziwym życiu, rozpakujemy i rozpakujemy w Minecrafcie. Więc to będzie najlepsze prezentowe dla mnie. E, czas prezentowy. No, no to w takim razie siadamy i teraz co? Wszyscy do stołu, bo już czas się zaczyna. Wszyscy do stołu. Patty, Sebek, oni stoją.
Już czekaj, bo mi zniknęły te. Jeden prezent mi zniknął.
Dawajcie, bo czasu nie ma. Sam siedzę przy stole. Halo, gdzie wy jesteście? Matuner, siadaj. Matuner.
Da, dasz radę, nie potrzebujesz nas.
Już idę, bo jeszcze muszę przygotować prezenty, zaraz przyjdę.
Siadać wszyscy. Siadać wszyscy do stołu, do stołu.
Dobra, już biegnę, biegnę.
Do stołu, ale już, do stołu. Sebek, Patty, do stołu.
Siadam. Patty, Sebek, chodźcie.
Do stołu, do stołu, do stołu, ale już, podejdźcie, podejdźcie do stołu, do stołu.
Co wy, ile można czekać na was?
Dzień dobry, już jestem, witam.
Do stołu, do stołu, dawajcie,
Y...
Chodźcie, do stołu,
dawajcie, dawajcie.
Okej, siadamy sobie,
do stołu wszyscy.
Dobra, okej.
proszę bardzo, możemy usiąść.
Ej, nie, <laughs> nie na talerz! Oni
Ale co wy
Sebek!
robią.
robicie?
Sebek tańczy, przygotował dla
Tak.
Co oni robią, masakra.
nas tany, taniec świąteczny.
Dobra, okej, no to w takim razie. No to co? No to jemy, składamy życzenia, czy co teraz robimy?
Eee, Smileslow, dużo
No, byśmy życzenia chyba złożyli prezenty.
Okej.
zdrowia, szczęścia, spełnienia marzeń.
To życzę wam dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, przede wszystkim tego właśnie zdrowia, ale i też kasy, i żebyście dobrze gadali ze sobą i nie kłócili się, nie mamy się kłócić. I Matuner, tobie życzę, żebyś był w wiosce Smilelandii, żebyś ciężko pracował, ale tobie życzę, żebyś się mniej chodził na siłownię.
Jak to mnie? Ja jestem taki
<laughs> A to więcej?
A ja życzę wam dużo miłości, dużo miłości, żebyście się lubili
napakowany, że ja muszę więcej.
Dobra, miłość ja jakiś.
wszyscy, nikt nikogo nie denerwował i wszyscy byli dla siebie przyjaciółmi, tak jak do tej pory.
Dobra, okej. To dziękujemy, wszystkiego najlepszego! Woo, wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
To teraz jemy, żrymy teraz, żremy!
Jedzmy to! Wszystko zjadamy!
Wszystko żremy, żremy!
Dawać mi to wszystko!
No i koniec!
O, rybka!
Choinkę też jedzmy, choinkę też!
O, ale choinkę zjadł, rozumiesz? Nie kuje cię w,
Ja,
I
w
ja nawet
zeżarte!
brzuchu?
stoły zjadam! Niom, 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 niom.
Zeżarty, no stoły oszalałeś, zostaw stoły ty!
Ała, drzazgę mam w buzi, ała, ała.
Da, weźmy, dajmy te stoły. Dobra, okej, wszystko stoły zeżarte. Szybka wigilia u Smilelandii, nie?
Tak jest.
Słuchaj, chłopie, pełny
Patty, zejdź tutaj z
Teraz
żołądek jest teraz.
tego.
prezenty!
Teraz najważniejsze prezenty. Prezenty teraz najważniejsze. Idziemy po prezenty.
No teraz obdarowanie. Wow!
Dobra, to najpierw te z przodu może.
Dobra, niebieski prezent dla Alka. Otwieraj, Alek. Proszę bardzo.
Dobra, to ja otwieram pierwszy. Czekaj, sobie ekwipunek dam do góry. Okej, cyk.
No normalnie rozwal go.
I rozwalam. Co dostałem? Ej, dostałem coś, jakiś wehikuł.
Uuu.
Ej, mogę zobaczyć?
Co tam masz?
A, ode mnie, ode mnie, to jest ode mnie, to jest ode mnie.
Mogę tworzyć?
No, otwieraj.
O, do... Czekaj, czekaj, ja tu muszę wyjść na pole. Uwaga, cyk.
I? A musisz to postawić na tym. Trzeba, ja ci postawię, uwaga.
A.
Masz, to jest to.
Zostaw.
Po, samochód
Co?
Yes!
dostałeś!
Dostałem
Samochód!
Ode mnie!
samochód!
Bo jestem bogaty.
Możesz jeździć!
Yeah! Ale fajny!
Wow!
Jest! Patrz, oni za tobą biegają
Iu.
O, Patty pobiegli z Sebkiem za nim!
sebeki.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Zostawcie, to jest mój samochód, to jest mój.
To teraz Maturer ty. Maturer masz tutaj ten, ten pomarańczowy.
Który jest mój? Który jest mój? Czekaj, ten pomarańczowy, dobra, to ja otwieram.
Dzięki, SmilesLow, dzięki.
Uwaga, trzy, dwa, jeden. Wow.
Uwaga, co dostałeś? Uuu.
Ty, też coś dostałem. Czekaj, mogę odpalić?
Daj, otworzę ci. A no odpal, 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 dawaj, no.
Czekaj. O, pyk.
I? No czekaj, i pum!
No.
Uwaga, patrz, patrz!
Traktor! Co ty
Ja
Traktor
gadasz?
traktor
Mogę, będę,
dostał!
dostał.
będę mógł jeździć traktorem, będę orał pole na traktorę.
Traktor dostał, tak, traktorem będziesz mógł jeździć. <laughs> Będziesz mógł orać pole.
Ostro.
Traktor to dostał. Dobra, i teraz lecimy dalej. Lecimy teraz prezent dla Patty.
To teraz Patty Sebki otwierają.
Patty, otwórz. Patty, otwieraj, masz. Patrz, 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 patrz!
Patty, otwieraj.
Wow! Uuu, zbieraj to, Patty!
Jakie różowe, Patty, coś...
I dla Sebka, patrzcie! Uuu, to dostali właśnie ode mnie. Zbierajcie, Patty.
Oni, oni patrzą na ciebie, chyba ci dziękują.
Wow.
<laughs> Oni mają w nosie to.
Ty, ale jeszcze mam namiot! Od kogo dostałem namiot?
Sebek, Sebek w szoku jest.
No, a co ja dostałem? Dawajcie teraz mi prezenty. Co ja dostałem? Ja.
Perkus.
Ja co dostałem? Dawajcie teraz moje prezenty, dla mnie.
A, to chodźcie, chodźcie za choinkę, chodźcie tutaj.
No to teraz Alek pokaż swoje prezenty, no.
Dawaj, daj mi prezent, dawaj, dawaj, dawaj. Co ja dostałem?
I ja na bogato, nie miałem pomysłu, ale mam dużo pieniędzy, bogaty jestem. To tutaj prezent prawy jest dla Smileslowa.
Okej. O, dostałem diamenty!
I patrz ile diamentów, możesz teraz kupić wszystko, co zechcesz.
Ale mało, mogłeś dać więcej.
Jak mogę więcej? No przecież tak cały ci dałem.
Dalej, kolejny też dla mnie? O, dla mnie kolejny.
Co? Ej, no zostaw.
O, ile diamentów!
Ej, ej.
O, dziękuję za...
Diamenty!
Ale to miało być dla Matrunera i dla Sebka i dla Patty.
Dzięki, Alek, to miły jesteś.
No super.
<laughs> Pa, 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 Bajlando.
No, stój, no czekaj, a dawaj prezenty.
<laughs> Dobra, fajna wigilia, elegancka.
Dawaj prezenty, złodzieju, ty.
<laughs> Ej, wyrzuć, co? Wyzwasz mi Wigilię? O.
A nie, dawaj prezenty, przyjacielu, kochany, najwspanialszy, najmądrzejszy.
<laughs> Przyjacielu, no. Dobra, elegancko mamy. I teraz, i teraz najważniejsze, bo otwieram...
Teraz ja! Ja mam jeszcze prezenty, halo! Jeszcze ja bym chciał dać.
A gdzie tam w nosie? Co?
O, słuchajcie, tutaj jest prezent dla Patty, tu
On jeszcze ma prezenty.
No, no.
jest prezent dla Sebka.
No.
Eee, I tak, e, prezent, już nie pamiętam który, bo takie same kolory, nie wiem czy to...
A dla mnie? Dla mnie. Jaki? No dawaj, no!
To chyba jest dla SmilesLow, a to jest chyba dla Sebka, e, dla Alka.
<laughs> Ej, co to jest? Zostałem kieli...
O, a, a dla mnie co?
O, złoty.
A ja dostałem maskę.
O, to fajny, podoba mi się. Będę se...
Będę sobie wlewał soczek.
Czy, czy, ja, czy ja jestem brzydki?
Dobra, okej, mamy, no to wtedy mamy teraz, uwaga, ja rozpakowuję prezent w prawdziwym życiu. Zobaczmy, co tutaj będzie najlepsze, bo to mnie e, zastanawia. Uwaga, zobaczmy, widzowie. Kliknijcie łapeczkę w górę, wesołych świąt wam życzę i prezentów dużo.
Ej, chyba łuk dostałem.
Otwieramy, zobaczmy, co ja dostanę. O, rozwalamy, pu, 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 rozwalam wszystko, wow, rozwalamy. <laughs> Wyrzucamy, patrzymy.
Co tam SmilesLow masz? Powiedz, co masz!
Wow, mam tutaj jakiś foliopak SmilesLow Team.
I co tam masz?
SmilesLow Team jest napisane.
Wow, serio?
No serio. I jest tutaj, dziękujemy za tego. Wow, ale fajnie, dobra. I teraz rozrywam, zobaczmy, co jest w środku. trzy, dwa, jeden, co dostałem i... Rozrywam to, rozrywam! Co dostałem? Co dostałem? Co dostałem?
Dawaj, rozrywaj, rozrywaj.
Wyrzuciłem to. Wow, nową bluzę SmilesLow Team!
To ode mnie, to ode mnie.
Wow! Serio? Wow, mega super prezent!
Wysłałem ci, pocztą ci wysłałem, kupiłem ci.
Ej, dostałem taką <laughs> samą, jaką mam na sobie!
<laughs>
A to nie, to nie, to nie wiedziałem, że masz taką. Sorry,
Ej!
A powiedz, a chociaż wygodna ona jest?
zapomniałem.
Jak się czujesz w niej?
Jo, wygodna, fajna, no.
A jaki rozmiar,
Uuu.
<laughs> Ej!
jaki rozmiar? Bo ci M-kę kupiłem.
M-kę, ale L-kę, X L-kę.
A.
Ej!
Sorry.
O, to dla mnie, X L K to dla mnie.
A teraz uwaga, widzowie, ostatnie, najlepsze na koniec. Robimy imprezę wigilijną, taniec wigilijny. Patrzcie teraz na to, uwaga, trzy, dwa, jeden. Zaczynamy taniec wigilijny, lecimy, pu, pu.
Tańczymy!
Tańczymy wszyscy, zobaczcie, jak tańczymy. Oh yeah, oh yeah, dobrze, Alek, tak jest.
Ale ruchy!
Poruszaj się, tak. Zobaczcie, jak tańczymy taniec wigilijny na stole.
Oh yeah!
Tak jest, lecimy, tańczymy.
Oh yeah! Lewa, prawa, prawa, lewa, oh yeah!
I bioderkami, i bioderkami.
Nawalamy, nawalamy! Taniec, dziękujemy widzowie za oglądanie, wesołych świąt, żebyście się dobrze bawili, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności.
I w prawo, i w lewo.
Widzimy się za rok, nie, co? Za dwa, za jutro, jutro, za jeden dzień. <laughs> Widzimy się jutro, na razie, do jutra, woohoo!
Specjalnie zatańczymy.